Gdzie leży błąd większości facetów w relacjach z dziewczynami? Jesteście po prostu za łatwi dla tych kobiet. Kobiety nie znoszą łatwych facetów. Ostatnio dzwoni do mnie dziewczyna na konsultację. Tak, nie pomyliłem się, kobiety też do mnie dzwonią na konsultacje. No i mówi, że ona pewnego faceta potrzebuje zdobyć, bo on się z nią całował na spotkaniu, a potem przestał do niej pisać. I widzisz, i ona się niesamowicie już nakręciła, bo każdego faceta potrafiła poderwać, tak jej się wydawało, a tutaj facet zrobił taki sprzeczny komunikat, z jednej strony ją pocałował, z drugiej przestał pisać i kobieta zaczyna myśleć, kobieta zaczyna się nakręcać. Tak właśnie to będzie działać, jeśli odpowiednio zadziałasz na kobietę na spotkaniu, na randce czy w towarzyskiej sytuacji. Najpierw nakręcisz emocje, pocałujesz tą dziewczynę, a potem nawet przez tydzień przestaniesz się odpisywać. To się może wydawać dziwne, ale często to nakręci tylko zainteresowanie dziewczyny. Pamiętaj, że jak kobieta jest atrakcyjna, to często za nią faceci gonią. Ona nie jest przyzwyczajona do tego, że musi się starać o faceta i ty, jeśli właśnie też będziesz tak działał, że tylko ty do niej piszesz, prosisz o jakieś spotkania, tutaj kolejne wycieczki, no to ona się tym wszystkim znudzi. Tutaj musi być element zaskoczenia, że jednak ona też zaczyna ciebie podrywać. Ale jak to zrobić w praktyce? Prosta metoda. Spotykasz się z dziewczyną na pierwszej randce i mówisz jej: słuchaj, no jak dzisiaj nie będzie dotyku, to już chyba kolejnej randki nie będzie, bo ja zawsze tak miałem, że jak był dotyk na pierwszej randce, to były z tego dobre relacje i związki. Już nawet taki tekst może sprawić, że ona zacznie bardziej się angażować, inwestować i oczywiście sama napisze do ciebie po spotkaniu, ale jeśli ty jej dopowiadasz, fajnie by było kolejny raz się spotkać, jesteś super dziewczyną, przesładzasz, robisz to nagminnie, pokazujesz jej, że na pewno będzie kolejne spotkanie. Oczywiście takich opcji nie ma, bo ona widzi, że jesteś gościem, który jest troszkę zdesperowany, któremu zależy, więc zawsze staraj się dodać do randek, choćby było mega najlepiej na świecie, ten element niepewności. To zawsze kobietę będzie nakręcać, tak? Te osoby, które piszą, e, wcale tak nie trzeba, wystarczy się z dziewczyną dogadać. Spoko, dogadaj się z dziewczyną, pocałuj ją, niech ona cię rozumie, niech będzie najpiękniejszą dziewczyną na wiosce, w mieście, a potem do niej wydzwaniaj codziennie. Zobacz, jak to się skończy. Najczęściej to zainteresowanie bardzo szybko zgaśnie i ty zostaniesz z niczym, potem się zdziwisz, bo ona się nie będzie chciała spotykać, będzie ci coraz mniej odpisywać, no i skończy się to tak, że po prostu ty nie będziesz rozumiał, o co chodzi, bo ona się pocałowała, mówiła, że jest fajnie, a potem coraz bardziej traci zainteresowanie. Po prostu nie wartościujemy tego, co mamy, co osiągamy z łatwością. Dużo bardziej staramy się o kogoś, o kogo musimy zabiegać. Tak to właśnie działa i to jest to prawo w relacjach, które powinno być zawsze przestrzegane. Co jeszcze możesz powiedzieć dziewczynie, żeby mieć ten efekt niepewności, żeby się nakręciła? Powiedz jej po pocałunku, że pocałowałeś ją pierwszy raz, ale myślisz, że to było za długo, że ty jak nie pocałujesz dziewczyny od razu na spotkaniu, to też się z nią nie spotykasz. Tego typu rzeczy, żeby ona myślała po spotkaniu, a to będzie skutkować tym, że sama ci odpisze, będzie czekała na twój telefon, na to, aż się odezwiesz. Sprawdź, bo to naprawdę działa. Tyle w tym filmie.
Jak się podoba, łapka do góry. Do tego czwartku możesz pobrać wszystkie moje najlepsze podstawowe materiały osiemdziesiąt jeden procent taniej, także wejdź tutaj, zapraszam, przetestuj tą wiedzę, bo jest to naprawdę genialny zestaw poradników, ponad sto godzin nagrań wideo, które totalnie zmienią Twoje życie, różnego rodzaju materiały, jeśli chodzi o rozmowę z dziewczynami, e, sytuacje, e, uliczne, jak poderwać koleżankę, co zrobić w internecie, żeby mieć dziewczynę. Przetestuj, bo to wszystko możesz teraz pobrać osiemdziesiąt jeden procent taniej do czwartku, do północy.